Witam, z tej strony Rekiu. Jednak uznałem, że podzielę tę fazę grupową na dwie części, dwa odcinki. Także zapraszam Was do oglądania drugiej części fazy grupowej Liverpoolu Champions League. Zapraszam. Zatem lecimy. Rewanż z Kopenhagą na wyjeździe, skoro na Anfield tylko zremisowaliśmy z nimi, to nie wiem, co się stanie na ich rewanż, na ich stadionie.
Po tym meczu jedna z drużyn może przejść do fazy pucharowej.
Zobaczymy.
Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek.
Mokra trawa, znaczy murawa.
Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane.
Mamy odbiór. W ogóle nie zrobiłem zmian żadnych w składzie.
A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Ale dobra, trudno w sumie. To jest Kopenhaga znowu. Chociaż no, właśnie przez to, że to jest Kopenhaga, zrobiłem taki skład i zremisowaliśmy.
Sytuacja wygląda tak, że The Reds dzisiejszym występem mogą zagwarantować sobie miejsce w fazie pucharowej UEFA Champions League.
Co ty dupisz?
FC Kopenhaga zmierzy się z Liverpoolem.
Aha, no faktycznie. Czyli jak dzisiaj Liverpool wygra, to już mamy zapewnione wyjście.
Liverpool jest w komfortowej sytuacji w tabeli. The Reds są już o krok od awansu do fazy pucharowej UEFA Champions League. Wystarczy jeszcze jedno dobre spotkanie, choćby tu, na tym stadionie.
Oj, przejęte podanie Gomeza. Kopenhaga, ja się boję, Kopenhaga tak
Drużyna jest...
Może im dać prowadzenie!
wjeżdża, Alisson, ależ obrona.
Skutecznie interweniuje i wybija piłkę.
Gomez do Eliota.
Tak wygląda skład gospodarzy na to spotkanie.
Elliot, Gravenberch. Znowu Elliot. Do Cody'ego Gakpo.
Kto czekał na pierwszego gola w tym spotkaniu, musiał się tym razem obejść.
Cody Gakpo.
Patrz, Tomku, to musi być gol.
Cody Gakpo. Do Eliota, Elliot główka.
Ale piłka wciąż jest w grze.
Broni Grabara, jeszcze dobitka Diaza.
No, wydawało się, że nie ma tu już żadnych szans.
Nie udało się Diazowi tego dobić.
Ale udało się w ostatniej chwili sięgnąć tę piłkę.
Salah do Diaza. Luis Diaz. Luis Diaz!
Jest strzał.
Strzał.
Dobrze, zablokowany strzał.
Zablokowany.
Liverpool wyjdzie na ten mecz w takim oto składzie.
O, ależ faul Van Dijk'a.
Alisson Becker między słupkami.
Ale nie będzie tu żadnej kartki.
W formacji obronnej Virgil van Dijk wystąpi razem z Joe Gomezem. Sukces w tym spotkaniu ma przynieść ustawienie z teoretycznie tylko jednym wysuniętym środkowym napastnikiem.
Szybko wznawia Kopenhaga. Gomez. Piękne odebranie. Luis Diaz. Ależ wyszedł tam Gakpo. Pięknie. I Salah. Do Eliota nie udało się. Zablokowane to podanie.
Właśnie dostałem informację o bramce w meczu Bayernu Monachium. Halo studio.
Mamy pierwszą bramkę dla Bayernu.
Teraz. Oj, oj, oj.
Gola zdobywa Harry Kane. Wbił piłkę z bliskiej odległości, nie dając szans bramkarzowi.
Pięknie odebranie.
Obecny wynik brzmi 1-0. Mamy 18.
Van Dijk. Nie udało się.
minutę meczu.
Wszystko jasne. Dziękujemy bardzo. O, i tak to się powinno robić.
I teraz.
Modelowy odbiór.
Co ja zrobiłem? Aaaa! Dobra, nieważne.
Całkiem dobre zagranie górą.
Teraz Kopenhaga znowu w natarciu, główka, ale z bardzo daleka wykonywał tą główkę Alisson.
Wrzuca piłkę pod bramkę. I teraz bramkarz na dużym luzie.
Nawet nie drgnął.
Elliot. Doskok przeciwnej drużyny.
Odfaulowany Elliot, ale utrzymali się przy piłce. Luis Di... No nie do niego nawet podawałem.
I strata posiadania piłki.
Kurde, FIFA głupia. No to nawet nie jest FIFA. Piękny blok Tsimikasa, ale piłka jest dalej w posiadaniu Kopenhagi i Alisson broni, o mój Boże!
O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Uwaga, strzał! Dobrze teraz broni, brawo!
Lecimy teraz z Harvey Elliott do Jonesa.
Dowiaduję się, że w meczu, który rozgrywa równolegle Galatasaray, padła bramka.
Jones do Cody'ego Gakpo.
Tak, to jest kolejny gol dla Galatasaray Stambuł.
Nie udaje mu się.
Prowadzą teraz 2-1, za nami 37 minut gry.
Obrońca dobrze się zachował.
Piękne dzięki za meldunek.
W tej połowie się chyba już nic nie wydarzy.
Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny.
I uwaga, Salah. Salah.
Zdecydował się na akcję indywidualną. Ale w obronie nie gra jedna osoba.
Jones stracił piłkę.
Ostatecznie akcja zostaje przerwana.
I koniec pierwszej połowy.
A zatem mamy
Zróbmy może zmiany od razu. Może jakieś dwie zmiany tylko. Na przykład Jonesa za Szoboszlaja. Może tyle na razie. No, zostawmy tak.
połowę meczu. No i co?
Lecimy.
Zdążyliśmy odetchnąć po pierwszej połowie.
Zaczynamy drugą połowę. Mamy 0-0 po pierwszej.
Z koła środkowego wznowił Liverpool.
Stracił od razu piłkę Szoboszlai. Nie wiem, czy to była dobra zmiana. No i Kopenhaga jest niebezpieczna. Kopenhaga w ataku!
O, chyba wpadnie!
Blokuje to do Van Dijk i dobitka, nie udało się trafić w ogóle w bramkę.
Mierzone uderzenie, no ale jednak trochę za wysoko. Dominik Szoboszlai.
I teraz lecimy Szoboszlai. Co on zrobił?
Akcja przerwana, będzie wrzut z autu.
<laughs> Wyszedł z piłką za boisko, no. Nie moja wina, że ławka mi zasłoniła widoczność. Teraz Luis Diaz. Luis Diaz. Do Eliota. Do Gakpo.
Teraz Gakpo.
Gakpo. Do Tsimikasa. Czy Tsimikas dobiegnie do tej piłki? Dobiega. Udaje mu się.
Dośrodkowanie w pole karne.
Dośrodkowanie. Gakpo!
I teraz poprzeczka, ale gramy!
Poprzeczka!
Piłka po rykoszecie wyszła za boisko. Czekamy więc na rzut rożny.
I mamy rzut rożny. Trent. Dośrodkowuje i główka!
I jest gol!
I tym razem jest gol!
Trafia! Otwiera wynik meczu!
Cody Gakpo!
A zatem jeszcze raz ten rzut rożny.
To był Gakpo?
Popatrzmy, jak to rozegrali.
Tak, to był Gakpo.
Dobrze teraz widać, jak ładnie została uderzona ta piłka.
Pięknie, pięknie tutaj, naprawdę.
Doprawdy świetna główka.
Zróbmy zmianę. Kurde, chcę, żeby ten Nunez... Gakpo jest zmęczony już. Więc może dajmy go tu, a Diaza zdejmijmy i dajmy Nuneza. No wierzę w Nuneza. Może Tsimikasa jeszcze? Dobra. Wierzę w Nuneza, że w końcu się przełamie i strzeli gola swojego w Champions League.
Prowadzą zatem 1-0.
I lecimy.
To już ostatnie 30 minut tego spotkania.
Zobaczymy, czy Liverpool utrzyma tą przewagę, a może jeszcze ją powiększy. Van Dijk odbiera piłkę. Gomez do Gravenbercha. Gravenberch. Gravenberch teraz biegnie.
Mogą tu teraz groźnie skontrować.
Gravenberch do Nuneza. Darwin na skrzydło do Arnolda.
Piłkę ma teraz Alexander-Arnold.
Trent Alexander-Arnold. Ależ się wbija w pole karne. I oj, traci piłkę. Wybija piłkę bramkarz. I gdzie wyszedł Van Dijk w ogóle? Oj, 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 niebezpiecznie, niebezpiecznie.
Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania.
Niebezpiecznie. Oj, i piłka dalej pod nogami Kopenhagi.
Twarde wejście, ale bez faulu.
O mój Boże, to był spalony, czy to był spalony?
To musi być gol!
Nie wiadomo, to był spalony, ale i tak Alisson obronił.
Co za obrona! Ale proszę, chorągiewka powędrowała do góry. Był offside. Piłkę przechwytują rywale.
No. Szoboszlai. Podanie do Salaha.
Piłka teraz u Salaha.
Salah, złe podanie. Ależ presuje tutaj Liverpool. Harvey Elliott teraz wygrywa główkę.
Podanie do Salaha. Salah traci piłkę, niedokładne podanie.
I Salah traci piłkę. I tam był spalony.
Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut.
80. minuta. Dominik Szoboszlai. Co to było za podanie?
Bardzo teraz pewna interwencja obrońców.
Ale tam Salah i tak był chyba na spalonym.
Niweczą świetnie do tej pory budowany atak.
Teraz Van Dijk
Pozostało jeszcze 5 minut regulaminowego czasu gry. Wciąż wątłe, jednobramkowe prowadzenie, które niczego nie gwarantuje.
do Nuneza. Nunez zatrzymany przez obrońcę.
Mocne wejście, ale czyste.
No, według mnie to był faul.
Jak sądzisz, Jacku, piłkarze Liverpoolu dowiozą dość skromną przewagę do końca dzisiejszego meczu?
Wygrywa główkę Gravenberch.
Na pewno w ataku nie pokazują tu nic wielkiego, ale za to gra obronna zasługuje na owację na stojąco.
Darwin Nunez do Elliotta.
Sądzę, Tomku, że dowiozą tę jednobramkową przewagę do ostatniego gwizdka i będą się cieszyć z wygranej.
Elliott traci piłkę.
Ale oczywiście mogę się mylić.
Proszę, żeby teraz nie strzeliła ta Kopenhaga jeszcze.
Walczą do końca o wyrównanie.
O mój Boże.
Może jeszcze zdążą z tą akcją.
Van Dijk fauluje.
Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu.
Przed polem karnym. O mój Boże.
Będzie okazja dla rywali. Czas na zmianę.
Ostatni rzut wolny.
Zaraz ktoś wejdzie na boisko.
Ostatnia szansa dla Kopenhagi. Strzał. No.
I to tyle. Ostatni gwizdek sędziowski w tym meczu.
To jest poziom legendarny, jak coś.
Czyli już wiemy oficjalnie, w jak dobrej sytuacji znajduje się ta drużyna.
<laughs> W sensie...
Nie dość, że przyklepała sobie awans do fazy pucharowej rozgrywek, to jeszcze
Co to? Już Liverpool zagwarantował sobie w takim razie... I w ogóle czy się nagrywa? Nagrywa się. Już Liverpool sobie zagwarantował wyjście z grupy.
Tylko jeszcze trzeba się utrzymać na pierwszym miejscu, żeby wyjść z pierwszego miejsca, a nie z drugiego. Gramy z Galatasarayem. Zacznijmy. Może dajmy Nuneza tym razem od początku. Zobaczymy, jak to pójdzie. Diogo Jota jeszcze tutaj zostanie wsadzony. Konate, niech wejdzie Robertson. Może McAllister za Eliota? Nie, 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 za Jonesa. Dobra.
Choć komentuję mecze nie od wczoraj, to nigdy nie znudzi.
Rewanż z Galatasarayem, tym razem na ich stadionie.
Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz.
Zaczynamy zatem. Piękny odbiór. McAllister do Darwina Nuneza.
Wita się z Państwem duet komentatorski Tomasz Śmiechowski i Jacek Laskowski.
Darwin! Oj, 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 obok bramki, ależ było blisko, żeby szybciutko zapewnić sobie przewagę.
Dzisiaj oglądamy piłkę na najwyższym poziomie. Spotkanie fazy grupowej UEFA Champions League. Galatasaray zmierzy się z Liverpoolem.
Goście mają awans do fazy pucharowej w kieszeni, a dziś mogą zapewnić sobie pierwsze miejsce w grupie.
Darwin do Salaha, ale Salahowi nie udaje się dostać.
Zobaczymy, czy im się uda, czy może jednak drużyna gospodarzy pokrzyżuje im plan.
Nie udaje się, no, odebrać tego podania, w sensie.
Teraz podanie przechwytuje Van Dijk. Mamy skład Galatasaray na to spotkanie.
<laughs> No, wiecie, o co chodzi.
Zatem spójrzmy.
Teraz Darwin traci piłkę.
Lucas Torreira oraz Kerem Demirbay będą dziś środkowymi pomocnikami. W ataku wystąpi Mauro Icardi. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję.
No, teraz Soi, ale odzyskuje tę piłkę Robertson.
I Ziyech przy piłce. Dobry teraz atak na piłkę.
I teraz Jota został wypuszczony ładnie.
Goście przystępują do tego meczu w znakomitej sytuacji.
Jota do Darwina Nuneza.
Popatrzmy, muszą to strzelić.
Darwin!
Jest gol!
Mamy bramkę!
Trafia! Otwiera wynik meczu!
Darwin Núñez w 16 minucie. Ależ gol!
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku.
Pięknie, Darwin
Tak to się robi. Nie zastanawia się dwa razy, wykorzystuje niewielki dystans do bramki i decyduje się na strzał.
strzela swoją pierwszą bramkę w Champions League. Delikatne wykończenie, ale poskutkowało. I mamy 1-0 dla Liverpoolu.
Prowadzą zatem 1-0.
Nie wiem, no nie wierzę w to, że Kopenhaga na razie sprawiła nam największe kłopoty
Wilfried Zaha. Icardi. Odbiór, mucha nie siada, rywal bez szans.
w tym turnieju. Teraz Darwin Núñez.
Darwin Núñez.
Darwin. Darwin. Do McAllistera.
Wyszedł sam na sam, uwaga!
McAllister, ale broni bramkarz.
I nie ma bramki! Ale mamy offside.
A tam był spalony i tak.
Sędzia nie waha się i sięga po gwizdek. Niefortunnie. Na dobrą sprawę prezent dla przeciwnej drużyny.
I teraz Mohamed Salah do Darwina.
Darwin Núñez.
Darwin. Darwin tam został poturbowany. Co tu się dzieje? <laughs> O mój Boże.
Icardi.
I spokojnie Trent podaje do Alissona.
Teraz Trent.
Dobra presja teraz, mają piłkę.
Co tam się stało? I Galatasaray teraz wchodzi w pole karne.
Widzowie czekają na strzał. Ale atak teraz na piłkę.
Konate odbiera piłkę. Nie wiem, czy tam faulu nie było, ale trudno. Nikt nic nie widział, więc nieważne. Nie udaje się dostarczyć Darwinowi tej piłki do Joty.
Demirbay.
I teraz leci Angelino.
Zobaczmy, ma dużo miejsca na skrzydle.
Leci skrzydłem Konate. Da próbował ślizg zrobić!
Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis.
O mój Boże, jak tam nie padła bramka?
Takich okazji po prostu nie wolno marnować.
Co to było? To wystarczyło piłkę wpakować tylko do siatki i byłby raczej gol.
Robertson ma sporo miejsca na skrzydle.
A to się nie udaje zawodnikowi Galatasaray.
Może pociągnąć akcję.
Teraz Robertson. Robertson tym skrzydłem leci.
Obrona na miejscu. Blokują to groźne dośrodkowanie. Wyjaśniają sytuację.
Jeszcze dalej Liverpool posiadanie piłki. Darwin!
Teraz Darwin Núñez. I mamy dublet!
Darwin Núñez!
Tak jest, proszę Państwa. Ten zawodnik drugi raz udowadnia dzisiaj, jak wyborne ma wykończenie.
O mój Boże, co robi Darwin? Dwa gole.
Fatalny błąd. Jak już chcemy wykopywać, to róbmy to skutecznie, a nie tak.
I to już w pierwszej połowie.
Oddawanie piłki drużynie przeciwnej w tak niebezpiecznym miejscu zwykle kończy się nieszczęściem.
Co robi Núñez w tym meczu?
I tu mamy tego przykład. Myślę, że w szatni będzie sporo do powiedzenia o tej sytuacji.
Okej.
Ofiarne wejście i odzyskał piłkę.
No jest szansa, a i nie udaje się dostarczyć tego podania do Salaha.
Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej.
Mamy koniec pierwszej połowy.
Słyszymy gwizdek sędziowski na przerwę.
2-0 dla Liverpoolu. No. Darwin performance.
Rozpoczęli drugą połowę meczu, w którym jak dotąd wszystkie karty rozdaje Liverpool.
Pięknie. Zaczynamy drugą połowę. Konate do Salaha. Salah, ależ wykiwał tu obrońcę.
Mo Salah znalazł sobie wolną przestrzeń na boku.
I leci teraz Salah tym skrzydłem. Salah dośrodkowanie do Nuneza.
Okazja, jak marzenie!
Nie udaje się.
Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca.
Konate. Mohamed Salah, Mohamed Salah.
Podanie przyjmuje Trent Alexander-Arnold.
Do Trenta. Trent.
Teraz przed szansą!
Trent!
Dobra teraz obrona bramkarza.
Broni bramkarz. I teraz czemu Salah wykonuje rzut rożny? Nie wiem, ale Darwin!
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko.
Nie udaje się. Jeszcze Elliot
Ciekawe minięcie teraz.
i Gravenberch.
Dalej, uwaga!
Gravenberch do Nuneza.
Teraz Darwin Núñez.
Darwin!
Czy zdecyduje się teraz na strzał?
Czy Darwin strzeli hat-tricka? Broni bramkarz.
Ależ to zatrzymał! Wspaniała parada! No i chyba teraz ruszą z kontratakiem.
O mój Boże.
I tracą piłkę.
Ależ zabrana ta piłka i teraz Mohamed Salah.
Dobrze zapowiadaj, ależ okazja Salaha.
Mohamed Salah do McAllistera broni bramkarz.
Dobrze obroniony strzał.
Salah wykonuje rzut rożny.
Daleko dogrywa w pole karne.
Konate główka obok bramki.
Ciężko tam było trafić do siatki pod takim kryciem.
Liverpool wypracował dziś sobie wiele sytuacji i potrafił przekuć je na korzystny dla siebie wynik.
O mój Boże.
Mamy chwilę, więc pozwolę sobie zaprosić Państwa na grupowe starcie w ramach UEFA Champions League.
Okej, teraz niebezpiecznie może być.
Starcie, które pokażemy niebawem.
Galatasaray atakuje.
Liverpool zmierzy się z Monachium.
Rzadko zdarza się taka atmosfera jak w starciach pucharowych.
Oj, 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 niebezpiecznie, ale Van Dijk był na posterunku.
Zasady są proste. Przegrany odpadnie z rozgrywek.
Cóż za złe wybicie Robertsona, ale jednak zrehabilitował się za to.
Emocji nie zabraknie.
Oj, Jota, złe podanie.
Liverpool oddaje piłkę rywalom.
No i oj, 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 okiwany Nunez teraz, ale Elliot odbiera tą piłkę i Darwin Nunez. Darwin teraz leci.
Uwaga, wychodzi sam na sam.
Darwin może strzelić hat-tricka.
Bramka, proszę Państwa!
Darwin Nunez!
Tym samym ma już
O mój Boże, dobra. Zmiany. Co się dzieje? Co robi Darwin? Strzela hat-tricka. Dobra, Gravenberch zejdzie. Wejdzie Szoboszlai. Jones może za Elliota. I tyle.
na koncie hat-tricka. Jest dzisiaj w kapitalnej formie.
Darwin strzela hat-tricka. Nie wierzę, co tu się dzieje.
Podwyższyli zatem stan spotkania na 3-0.
I w ogóle którą mamy minutę? 73 minuta.
Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić.
Teraz jeszcze Galatasaray leci.
Do środka, do Mauro Icardiego.
Van Dijk odbiera tą piłkę.
Tak, sprawa wyjaśniona. Piłka wybita.
I teraz dośrodkowanie znowu wybija Van Dijk.
Virgil van Dijk oddala zagrożenie.
Darwin traci piłkę. I niebezpiecznie strzela.
Uwaga, będzie okazja. Gol, proszę Państwa, mamy tutaj gola.
Nie wiem kto, ale mamy 3-1 dla Galatasaray.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing. Szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
Aktürkoğlu strzela gola dla Galatasaray.
Właśnie dostałem informację o bramce w meczu Bayernu Monachium.
Mohamed Salah, Mohamed Salah, Mohamed Salah,
Halo studio.
To trzecie trafienie dla Bayernu.
ależ wjeżdża teraz. Mohamed Salah może strzelić, ale zablokowany przez obrońcę, jeszcze sfaulował bramkarza.
Salah przed szansą. Wybacz, że ci przerwałem.
Teraz
Bayern strzela gola. Prowadzą teraz 3-1.
Darwin.
Piłkę przejęli rywale.
Mają dalej Galatasaray w posiadaniu piłki.
Sędzia puszcza grę. Pytanie teraz, czy uda się to wykorzystać?
Tam był faul.
Przed nami ostatnie 2 minuty regulaminowego czasu.
Oj, złe podanie. I teraz Diogo Jota. Diogo Jota pędzi.
Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala.
Ależ Diogo Jota.
No i gol! 3 bramki przewagi. Niewiele czasu do końca.
Ostatnia minuta.
Chyba jest już pozamiatane, drodzy Państwo.
Ostatnia akcja meczu. Diogo Jota wykonał swoje zadanie i mamy 4-1.
Możemy spojrzeć ponownie.
Ależ tutaj Liverpool zdominował, w szczególności Darwin Nunez, a Jota
Obrona dwoiła się i troiła, ale jak ktoś taki wyprze się strzelić.
Sędzia gwizdże po raz ostatni.
tylko dobił ich.
Koniec. Kto by nie chciał oglądać tak dysponowanego Darwina Nuneza w każdym meczu, tydzień w tydzień.
Mamy 4-1.
Dzisiaj zdecydowanie udowodnił swój kunszt.
Pięknie, pięknie.
W całym.
I zapewniamy sobie chyba... Nie. Chwila. Chyba sobie zapewniamy wyjście z pierwszego miejsca, bo nawet jeżeli Bayern teraz wygra, to musieliby wygrać 4-0, żeby nas przegonić. Ale dobra, zobaczymy. Jeszcze dajmy i tak tutaj nasz najlepszy skład możliwy. Gakpo na skrzydło Jota. Gravenberch zejdzie za Szoboszlaja. No i ta, a może Endo jeszcze zamiast Elliota. Elliot wejdzie na ławkę za Jonesa. Dobra. Lecimy. Ostatni mecz w fazie grupowej. Ważne, żeby nie przegrać więcej niż 3-0.
Bilety na ten mecz wyprzedały się w okamgnieniu.
I będzie git.
Chyba wszyscy. Dobry wieczór, witamy Państwa ze stanowisk komentatorskich na Anfield z Liverpoolu.
Ale gramy na Anfield, więc coś czuję, że to może być kolejna wygrana.
Mamy nadzieję, że czekają na nas dzisiaj prawdziwe fajerwerki z okazji tego spotkania.
Liverpool pięknie sobie radzi w Champions League. Lecimy.
Państwa komentatorami będą dzisiaj Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy na spotkanie grupowe w ramach elitarnych rozgrywek UEFA Champions League.
Okej, tam był faul. Oleż wślizg.
Liverpool zmierzy się z Bayernem Monachium.
Ale piłka dalej w posiadaniu Bayernu.
Dzisiaj oczekuję tu sporo walki, zwłaszcza od gospodarzy. Mogą sobie zapewnić wyjście z pierwszego miejsca w grupie i...
Oj, oj, oj. Teraz wjeżdżają Jamal Musiala.
Okazja!
Ale szokiwał obok bramki.
Nie zepsuć tego! Nie ma!
Nie wierzę, że to nie jest gol.
Pudło w sytuacji sam na sam.
Ktoś tu chyba nie utrzymał nerwów na wodzy, a wystarczyło trafić.
Robertson teraz do Cody'ego Gakpo.
Spójrzmy teraz.
Cody Gakpo.
Dzisiejszy skład Liverpoolu.
Zabrana piłka.
Alisson Becker między słupkami. W formacji obronnej Andy Robertson wystąpi razem z Trentem Alexandrem Arnoldem na bokach.
Oleż piękne podanie tam. I co się dzieje?
Jako wysunięty zawodnik wystąpi dzisiaj Diogo Jota.
Tom był spalony. No to już nie są żarty, to jest jednak Bayern.
A oto skład Bayernu Monachium na dzisiejsze spotkanie.
To nie jest Galatasaray, z którym Nunez sobie strzela hat-tricka.
Manuel Neuer w bramce, Kingsley Coman oraz Leroy Sané zagrają na bokach pomocy. Pierwszej i Diogo Jota.
Jota broni Neuer.
Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Nic z tej akcji jednak nie będzie.
I teraz Sane na skrzydle i Szoboszlai odbiera tą piłkę.
Układ w tabeli jasno pokazuje, że jeśli gospodarze w ostatnim meczu grupowym osiągną korzystny wynik, zameldują się na dalszym etapie rozgrywek z pierwszego miejsca w tabeli.
I Sane teraz na skrzydło.
Jeśli dziś osiągną choćby remis, to pierwsze miejsce w grupie mają zagwarantowane.
Van Dijk, piękny wślizg.
Podejrzewam więc, że nie będą specjalnie szarżowali, tylko poczekają na to, co zrobią rywale.
I teraz uwaga.
I pewnie będzie im się grało.
Musiala skrzydło.
Uwaga, zagrożenie nie minęło!
Van Dijk, znaczy Alisson broni.
To wcale nie była łatwa interwencja, rywal mocno naciskał.
Teraz Cody Gakpo. Cody Gakpo. Czy uda mu się wbić między obrońców? Nie, ale podaje do Robertsona i teraz Robertson do Diogo Joty.
Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku.
Jota!
Nie ma!
Broni Neuer.
Pokazał teraz klasę!
Oj, oj, oj. I uwaga, dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego.
O, komentator mnie wyprzedził.
I nici z kornera. Wybija piłkę.
Ale nic z tego nie wyniknęło. Mamy piłkę, jednak nie, mamy piłkę jednak dla Liverpoolu z powrotem. Robertson do McAllistera.
I teraz McAllister.
McAllister ma okazję.
Mają okazję wyprowadzić.
Do Endo, Endo!
Gol, proszę Państwa, był bezlitosny.
Co się stało? Endo, pierwszy mecz w Champions League i już mamy gola! O mój Boże, co zrobił Endo?
Ta powtórka bardzo dobrze nam tu wszystko pokazuje. Słupek tym razem pomógł.
O kurde.
Piłka odbiła się tak, że wpadła do siatki.
Ale gol. Dobra.
Gramy. Piłkarze Bayernu wznawiają grę i zapewne już myślą, jak wyrównać stan meczu.
Mamy 1-0 dla Liverpoolu. Ale to jest Anfield, to jest Anfield. Tu musi być taki wynik.
Goretzka.
Chociaż z Kopenhagą mieliśmy remis, ale dobra, nieważne.
Konrad Laimer. Laimer. Piłka do Musiali.
O i teraz jednak Liverpool odzyskuje tą piłkę.
I strata piłki.
Trent do McAllistera. McAllister nie udaje się, traci piłkę.
Matthijs de Ligt.
O i teraz presowani są w obronie zawodnicy Bayernu.
De Ligt.
Ale jednak przechodzą do ataku z powrotem.
Kingsley Coman. I podanie do Sané.
I strzał z daleka obok bramki.
To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Alisson nawet nie zareagował.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Co to było? Ale dobra, Liverpool <laughs> dalej w posiadaniu piłki.
Liver już bez piłki.
O Boże, nie, jestem upośledzony jakiś. No i teraz Harry Kane!
Tak więc przed nami Harry Kane!
No ależ gol!
Ależ bramka dla Bayernu!
Od poprzeczki, ależ gol Harry'ego Kane'a.
Bawarczycy czekali na wyrównującego gola, teraz wykorzystali sytuację i wracają do gry.
I Bayern wyrównuje. Mamy 1-1 w tym meczu.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony.
No pięknie to strzelił.
A potem już Harry Kane zrobił to, co już od lat przecież umie robić najlepiej.
Okienko.
Ze spokojem huknął na bramkę, praktycznie nie dając bramki.
Mamy 1-1. Koniec pierwszej połowy. Zobaczymy, jak pójdzie nam w drugiej.
W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić.
Chociaż taki wynik i tak nam daje wyjście z pierwszego miejsca.
Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni.
I teraz, oj, złe podanie!
Strata w takim miejscu może być piekielnie kosztowna.
Jeszcze dobitka, Alisson broni podwójnie.
Alisson Becker, nie do uwierzenia.
O mój Boże, co zrobił Alisson teraz? Się wykazał.
Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Salah do Dominika Szoboszlaia.
Dobry występ w pierwszej połowie, zwieńczony wyrównującą bramką tuż przed przerwą.
Szoboszlai traci tą piłkę.
Dał swojej drużynie oddech i szansę na nowe otwarcie po zmianie stron.
I teraz niebezpiecznie, Goretzka otrzymuje piłkę.
Ale mamy zagrożenie bramki.
Harry Kane! Ale Harry Kane!
Druga bramka tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu.
O nie! Harry Kane trafia drugi raz.
Wyrasta nam na bohatera meczu. Teraz zadowolony dzieli się radością z kibicami.
Mamy 2-1 dla Bayernu.
A zatem mamy wynik 2-1.
Aj, aj, aj. No co to było?
Naciskają przeciwnicy, ale twardo się broni i utrzymuje przy piłce.
No i teraz leci Laimer skrzydłem. Van Dijk. Nie udało mu się odzyskać tej piłki. Van Dijk, znaczy Robertson.
Nie daje sobie odebrać piłki.
Co się dzieje? No halo!
I próba strzału.
Van Dijk i strzał, ale nawet to nie był groźny strzał.
Umówmy się, nie było tutaj żadnego zagrożenia.
Spokojnie łapie to Alisson. Co zrobił Endo?
Uwaga, udany przechwyt teraz.
O mój Boże, niebezpiecznie teraz.
I ładnie mija teraz rywala.
Coman, ale Van Dijk.
Bawarczycy mogą zapewnić sobie w tym meczu więcej spokoju dzięki dwubramkowemu prowadzeniu.
Interwencja piękna. Mamy rzut rożny dla Bayernu.
Wystarczy tylko wykorzystać ten korner.
Główka, ale rikoszet.
Po co wykonywać jeden rzut rożny, gdy można dwa?
Mamy kolejny rzut rożny. Okej.
I tym udanym wejściem skasował atak rywala.
Trent pięknie utrzymał jeszcze piłkę w polu, ale...
Ha! Piłka zostaje na placu gry. Może być ciekawie.
O, ależ złe podanie tutaj. Mohamed Salah i teraz będą wychodzić szybką kontrą. Cody Gakpo.
Piłkarze Liverpoolu czują wsparcie kibiców i ze wszystkich sił, które jeszcze wykrzesali z siebie, walczą o wyrównanie.
Co to było? Super. A może zmiany bym jakieś zrobił, ale dobra. Jak będzie przerwa. O ile będzie jakaś w ogóle.
I podanie do Sane.
Teraz Sane pędzi skrzydłem. Konate. Nie udaje mu się tym ślizgiem. I teraz Sane. Dośrodkowanie, przewrotka! O mój Boże.
Co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Alisson broni. Dobra, zróbmy zmianę.
Nikt
Nie! Zróbmy zmianę. Cody Gakpo niech zejdzie za Nuneza albo Luisa Diaza. Tam jest... Dobra, Gravenberch za, nie wiem, Szoboszlaja. Szoboszlaj na razie sobie średnio radzi tutaj. Może Trenta zdejmiemy.
nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił.
No, Szoboszlaj średnio sobie radzi w tym Champions League na razie.
Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Dobra, 2-1 w dalszym ciągu.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego.
I strzał, Alisson broni.
Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce.
Alisson do Konate. Konate do Endo.
Endo.
Endo. Co zrobi Endo? Endo, ależ piękny ruch. Endo i oj, nie udało się.
Nie udało się utrzymać przy piłce. A teraz zagranie do Kane'a.
Też Luis Diaz jeszcze nie strzelił żadnej bramki w tym Champions League. No, na razie Darwin jest najlepszy tu chyba.
Piłką teraz Sané.
Nie, Salah jest najlepszy. Salah ma 4 bramki.
Ładne zejście z piłką ze skrzydła. Dobrze teraz przeszkodził.
Oj, oj, zablokowany strzał, ale jeszcze próbują. Van Dijk. Pięknie zatrzymuje to. Teraz Sai.
Pozostało jeszcze 5 minut regulaminowego czasu gry.
Nie udało się dostarczyć tego podania do Luisa Diaza.
Wciąż wątłe, jednobramkowe prowadzenie, które Niczego nie gwarantuje.
Van Dijk chyba tam faulował.
No i po zagrożeniu, dobry odbiór.
Nie, nie było tam faulu.
Jest zmiana rezultatu w meczu, który rozgrywa teraz Galatasaray.
Teraz leci Liverpool z kontrą. I Salah!
To kolejne trafienie dla Galatasaray.
Nie udało się.
Mamy teraz remis 2-2. Minęła 86.
O mój Boże, o mój Boże, o mój
minuta.
Dziękujemy za tę informację.
Boże.
I tak, sędzia gwizdże.
I koniec. Koniec meczu. Bayern wygrywa 2-1.
Faza pucharowa za nami. Z jednej strony chyba rozczarowanie, bo można było się pokusić.
Ale tak czy siak Liverpool wychodzi z pierwszego miejsca. Chyba. No tak. No bo oni mieli 8. Znaczy my mieliśmy 8 tam goli w sensie tych. Okej. 1/8 finału z Lipskiem. Podoba mi się to. A wam dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Cześć.